Jakby się ktoś pytał, jak tam na budowie, no to ja wykończeniówka. Trzeba tylko skończyć tutaj kostkę. Trzeba tutaj tylko położyć strukturę. Trzeba tu tylko skończyć kołki, bo nie jest do końca zakołkowane. Trzeba tu tylko obciąć piankę. Trzeba wsadzić tutaj tylko listwy poprzyklejać. Tak jak tutaj są. O, oczywiście jeszcze tylko podbitka. Jeszcze tylko podłączyć gaz, bo tutaj jest niepodłączony. Jeszcze tylko skończyć rozdzielnicę, bo już jest wyprowadzona. Jeszcze tylko wbić szpilki i zrobić bednarkę. Jeszcze tylko dofugować tą cegłę, bo jest kiepsko zrobione. Doszlifować tylko ściany, zagruntować i pomalować. Wsadzić tylko kontakty. Ocieplić strych. Tylko skończyć, bo już wiele nie zostało. Tylko położyć styropian na całości. Tylko to skończyć. Tylko założyć schody. Tylko skończyć. I tylko zrobić łazienkę. I jeszcze tylko tutaj piec, bo już jest zaczęty. A trzeba tylko skończyć. Pozdrawiam. Tak wygląda wykończeniówka.